Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem moi drodzy. Aktualizacja jeden dziewięćdziesiąt siedem już wielkimi krokami się do nas zbliża, więc zrobimy takie podsumowanie jeden dziewięćdziesiąt pięć. Mniej więcej postaram się to przed tą aktualizacją wrzucić, ale to wszystko zależy od tego, kiedy mi się uda to zmontować. I omówimy sobie ogólnie plusy, minusy oraz takie pluso-minusy, podobnie co to było, e, eventu. E, podsumowanie takiej aktualizacji. Postanowiłem tak wyszukać, co takie najważniejsze rzeczy, które trzeba o nich powiedzieć, oraz takie, które nie są do końca ważne, ale rzucają się w oczy. Odnośnie tego, co w tej aktualizacji Gaijin zrobił źle, co zrobił dobrze, co jest takie, no, zależy z punktu widzenia i co w następnej aktualizacji miejmy nadzieję, że się poprawi. Więc najpierw może zaczniemy od plusów. Tych plusów jest, e, no kilka, jest pięć plusów. I podstawowy plus no to naprawianie błędów i nie-, niedopracowań. Wiadomo, to nie jest takie naprawianie, że naprawimy nagle kurde połowę gry, tylko szczegóły, szczegóły naprawiają. Mm, powiem to aktualnie tak, że w momencie, kiedy wprowadzili ten jeden dziewięćdziesiąt pięć, doszedł S T R V, na który czekałem, był zbugowany i dużo, dużo, dużo później, chyba mm, względem tego, jak ten materiał teraz wrzucę, no to miesiąc około temu dopiero naprawili S T R V, a jeśli chodzi o te skakanie podwozia, to samo tyczy się V T jeden, więc naprawdę im to dużo czasu zajęło, a te skakanie podwozia istniało od momentu tak naprawdę, kiedy pojawiły się pierwsze pojazdy z tym podwoziem, e, czyli to w sumie Japończycy, japońskie Type'y, e, siedem cztery chyba tak to by się nazywały, oraz te działy lotnicze Type również. E, one jako pierwsze miały to hydrauliczno-pneumatyczne podwozie i z ich problemem na przykład było to skakanie. Ale wiadomo, każda aktualizacja naprawia jakieś małe błędy i tak dalej. Nie za dużo, niestety, mogliby trochę więcej. Następny plus, no to zmiana klasyfikacji bitewnej pojazdów premiowych takich jak X M jeden G M i pozostałych czołgów premium też jak Leopard, Rheinmetall. To jest akurat duży plus, bo pousuwali na początku, jak dodali termowizję, no to te pojazdy drzewkowe miały termowizję, premkowe też miały, premkowe różniły się tak naprawdę minimalnymi szczegółami, jak na przykład ten O F czterdzieści Mark dwa drzewkowy, czy też O F premkowy M T C A. No to w grze tylko różnica jest termowizji, ale przynajmniej minimalnie podnieśli tym premkowym pojazdom poziom, więc to jest na plus. Największe wymaganie to właśnie było, żeby X M i Leopard Rheinmetall zostały podniesione, więc to jest dla mnie na plus. Wiadomo, osoby te, które jeżdżą na tych pojazdach, może to trochę zirytować, ale te pojazdy i tak sobie raczej dają radę.
Następny plus to już dotyczy trybu symulacyjnego. Fajnie, że ten, do tego trybu coś w ogóle dodają, bo wiadomo, nie chcą go rozwijać. Automatyczne ustawienie dystansu celownika za pomocą dalmierza laserowego i stabilizacja armaty na symulacji. E, o co chodzi? W momencie, kiedy jedziemy tryb symulacyjny i mamy dalmierz laserowy, po prostu obliczymy odległość, celownik od razu nam podskoczy na to, jak daleko mamy strzelać. Nie musimy sobie ręcznie tego przestawiać, tylko mamy już komputer w czołgu, tak dalej. To jest fajny szczegół, który jest dodany, przydaje się na symulacji, bardzo fajny. Kolejny plus, radar na statkach. Wiadomo, to jest, żeby okręty lepiej mogły zestrzeliwywać samoloty, żeby je wykrywać. Mamy te kutry głównie nowoczesne, z niszczycieli to jeszcze trochę się poczeka raczej na te, na razie to jest na kutrach. To jest fajny szczegół, powoli to wchodzi, to jest fajne. Następny plus, w trybach bitew realistycznych i symulacyjnych pociski P P K podążają za celownikiem, a nie kursorem. To też jest fajne, bo ja sam kiedyś to wykorzystywałem, czyli wychylałem się pojazdem, tak żeby optyka po prostu mogła zobaczyć teren. Nawet celow-, celownik celował gdzieś wysoko w niebo, a po prostu kursorem zaznaczyłem czołg i tam poleciała rakieta. Teraz to się zmieni, teraz to się liczy z celownika, to jest plus, bo nie będzie czegoś takiego, że nie widzimy wyrzutni rakiet, albo sami jesteśmy wyrzutnią rakiet i nie widzą nas przeciwnicy, strzelamy rakietą, rakieta praktycznie z górki sobie wylatuje i trafia idealnie w cel. Ludzie często to wykorzystywali w brytyjskich wyrzutniach rakiet, Swingfire chyba tak to się nazywał. No więc to będzie takie teraz utrudnienie, ale jednocześnie zbalansowanie niewielkie. Dobra, to teraz przejdźmy do pluso-minusów. Dlaczego pluso-minusy? Pluso-minusy to jest takie, że z jednego punktu widzenia jest to dobre, z drugiego punktu widzenia jest to trochę złe. Pierwsze, od czego zaczniemy, to szwedzkie drzewko i tu głównie chodzi o to, że szwedzkie drzewko lotnicze i premkowe pojazdy czołgowe. Szwedzkie drzewko lotnicze jest plusem, minusem z tego powodu, że są osoby, które na to czekały i im się podoba, spoko. Gorzej, że po pierwsze, naprawdę długo trzeba było czekać na dostęp do szwedzkiego drzewka, jeśli chodzi o powietrze. Nawet do tej pory się czeka, dopiero w tej aktualizacji jak wejdą szwedzkie jednostki lądowe, to zostanie to odblokowane, więc to jest naprawdę żart, bo zwykle to trwało miesiąc czy dwa i już mieliśmy dostęp do lotnictwa, a teraz wychodzi na to, że nie mamy. I przy okazji to lotnictwo jest O P na razie. Z czołgami będzie to samo, więc ogólnie ze wszystkimi nacjami, które na początku wchodzą, są yy, trochę kokszone po to, żeby zachęcić ludzi do grania nimi. Ma takie znaczenie, więc to jest ten mój punkt widzenia taki. E, kolejne, nowe, niedopracowane, niezbalansowane pojazdy. No to to wiadomo, to też podchodzi pod szwedzkie drzewko, ale głównie chciałem naruszyć z tym S T R V-em, że na początku on wszedł do gry, miał zepsuty system celowania, po prostu jak wspominałem, z tym podwoziem skakał, dopiero dużo później to naprawili.
To jest akurat szczegół, który chyba się nigdy nie zmieni w War Thunderze. Kolejny plus o minus to jest dodawanie zaległych dodatków do pojazdów. To jest naprawdę irytujące, że po tak długim czasie wiele pojazdów dostaje takie dodatki, które powinny mieć już naprawdę dawno. Ja już no, dawno te punkty sobie wyszukiwałem, więc teraz nie podam wam idealnego przykładu, no ale to wy możecie w komentarzach na przykład podać, jakie pojazdy mniej więcej były, które po tak długim czasie dostały to, co powinny mieć na start. Albo do tej pory są takie pojazdy, jak na przykładzie teraz Sheridan powinien mieć modyfikację, dzięki której mogą ludzie sobie wybrać, żeby pływał. No, do tej pory tego nie ma, powinno być. Kolejny plus o minus to jest ulepszenia graficzne. Dlaczego plus o minus? Plus, gra będzie wyglądać ładniej. Minus, yy, optymalizacja siada. Naprawdę ja to mocno odczułem, musiałem sam pogorszyć sobie ustawienia graficzne i to mocno, bo straciłem dwadzieścia trzydzieści F P S ów przez niewielką poprawę graficzną tak naprawdę, więc to jest naprawdę pechowo. I to ogólnie wiele osób odczuwa, a dodatkowo ci, co grają na U L Q, to i tak mają mnóstwo F P S ów i tak widzą wszystko, więc no te poprawy graficzne są takie, że ci, co korzystają z tej wysokiej grafiki, ich to cieszy, ale jednocześnie osoby, które mają średnie komputery, jak w moim przypadku już to nie jest wysoka półka, tylko średnia, no to po pewnym czasie te F P S-y zaczynają coraz mocniej spadać, a tylko dodają niewielkie szczegóły. Kolejny plus o minus, no to nowe mapy morskie. Wcześniej to miałem na minusie, bo te mapy mi się strasznie nie podobają, nowe morskie, z tego powodu, że są robione na tej zasadzie, że no po prostu kutry spotykają się w jednym miejscu, nie ma praktycznie ochrony, płynie się z respa do respa i już jest nawalanie, a wszystkie punkty do przejmowania są na dole, czyli po prawej i po lewej stronie mapy są punkty odrodzenia kutrów, na górze, na górze, na środku tego punktu odradzania mniej więcej jest strefa, niżej i jeszcze niżej są kolejne dwie strefy. No tak, mi się tak mapy nie podobają, że mamy przy respie osłonę, wypływamy na otwarty teren, strzelamy. No rozumiem, mogliby kurde jakieś inne tereny poszukać czy coś w tym stylu. Ale in-, innym osobom się podoba, że dają nowe map-, mapy i tak dalej. Wiadomo. No dobra, to teraz przejdziemy, moi drodzy, do minusów. Yy, minusów jest trochę więcej, z kilku trochę zrezygnuję, część się będzie niestety powtarzać, wiadomo, część osób może nie być zadowolona, bo już to ma dość tego słuchania, ale dobra. Yy, pierwszy minus, jaki tutaj mam, no to kolejne pojazdy skopiuj wklej z minimalnymi zmianami technicznymi. Idealny przykład, lekka P Z M czterdzieści jeden i Type dziewięćdziesiąt B. Wiadomo, ja jestem za tym, by dodawać jak najwięcej wersji czołgów, które mają minimalne zmiany techniczne, ale jeśli ten czołg jest praktycznie taki sam i ma tylko jedną, a to jedną minimalną zmianę, która dużo nie wpływa, albo wpłynie tak minimalnie, tak czy inaczej, jak w przypadku Bulldoga czy Type'a, no to ten pojazd powinien być tańszy. Jeśli zdobyliśmy już tego Bulldoga w drzewku na przykład amerykańskim, no to ten następny niech będzie chociaż o piętnaście procent tańszy w odblokowaniu expa i kasy, no bo drugi raz zdobywać tę samą maszynę za tyle samo albo więcej, no to już irytuje. W przypadku Bulldoga, no to ma pociski kumulacyjne i jest trochę wyżej, no to fakt. Te kumulacyjne dają mu dość dużą siłę ognia, yy, trochę skuteczniejszy jest, ale tak czy inaczej, no to drugi raz zdobyć tę samą maszynę. Ale co do Type'a dziewięćdziesiąt, on się różni tylko tym, że ma blaszki na kadłubie. To te blaszki nic mu nie dają, to jest po prostu, nie wiem, jakby dajemy wam nowego Tygrysa jeden E, ale ten Tygrys jeden E będzie miał dodatkowy karabin maszynowy. I tylko tym by się różnił. A, i musicie dać jeszcze dla niego, za jak Tygrysa jeden badaliście za sto tysięcy, no to Tygrysa jeden E z drugim karabinem maszynowym badacie za sto dwadzieścia tysięcy i musicie wydać dla niego trochę więcej. No, a Type dziewięćdziesiąt, kurde, drzewkowy pierwszy kosztował trzysta osiemdziesiąt tysięcy expa i milion mniej więcej, a ten kolejny wymaga czterysta tysięcy expa, no i również milion, więc to jest naprawdę irytujące. Dokładnie milion trzysta można powiedzieć, bo jeszcze wyposażenie, no to milion trzysta, ale czterysta tysięcy to jest absurd, to jest prawdziwy absurd. Kolejny minus to jest tak względem informacji, które dowiedziałem się od kilku osób, to jest dodawanie kokpitów do topowych odrzutowców, chyba skan laserowy, a bombowce dalej nie mają kokpitów od siedmiu lat, choćby takich, nie wiem, robionych przez fanów, albo jak w starszych grach się nawet patrzy. Ja nawet specjalnie sobie raz odpaliłem bardzo starą grę, chyba z dwa tysiące piątego, tam kokpity przynajmniej były dziesięć razy lepsze niż to, co są w bombowcach w War Thunderze. No to już irytuje. Nie wiem, rozumiem, ludzie chcą bardzo te nowoczesne samoloty i tak dalej, ale bombowce cały czas są poszkodowane. Jeśli chodzi o kokpity, przeżywalność, znaczenie, tak naprawdę bombowce to już jest tylko mięso do bicia. I to jest wkurzające, chociaż najbardziej chodzi o te kokpity, bo na symulacji ciągle jak się lata i patrzy na te kokpity, no to już się robi niedobrze. Następny minus, yy, który ma bardzo, ale to bardzo duże znaczenie, to jest zepsuty hull break. O zepsutym hull breaku to można powiedzieć odnośnie czołgów i odnośnie samolotów. Yy, odnośnie czołgów zrobiliśmy testy, działa na tej zasadzie, że jeśli jedziemy samochodem pancernym, dostaniemy w załoganta, w blachę pancerza wystającą, w koło, kurde, w końcówkę lufy, cokolwiek, pojazd jest zniszczony. Hull break tak nie działa. Specjalnie próbowałem dokopać się do informacji, głównie dziewięćdziesiąt procent informacji to jest War Thunder, ale w rzeczywistości hull break było naprawdę ciężko zrobić, chyba że pojazd był rozstrzelany naprawdę mocno, bo ogólnie to jest tak, że jeśli pocisk z dużą ilością trotylu wybuchnie w rogu pancerza, no to kadłub się przełamuje. Ale to tylko w tym miejscu, gdzie była eksplozja i to nie znaczy, że pojazd roz-, zapadł się. Co innego, gdyby z zewnątrz dostał odłamkowym ze sto pięćdziesiątki dwójki. No to wtedy tak, kadłub cały jest, osiad-, jest pęknięty, siada, nie można wiele rzeczy wykonać, nie można praktycznie pojazdem w większości jechać, nie można obracać wieży, ale załoga żyje Pojazd jest jedynie uszkodzony, zniszczony, jak to niektórzy mówią, nawet na złom można go już wyrzucić, bo się nie nadaje do służby. Ale w przypadku, kiedy strzałka przebija się przez bok pancerza, od przodu, jest, jesteśmy przodem wieży na przykład do Leoparda dwa pięć. Strzela nam w bok wieżyczki, taki wystający policzek mocno na boku i jest przełamanie kadłuba. No tak kurde nie powinno być, bo w momencie kiedy strzałka strzela, to robi się idealna dziura. Yy, to nie przełamanie kadłuba, nie te inne rzeczy zabijają załogę, tylko głównie ciśnienie, odłamki pocisku, odłamki tego pancerza, chociaż odłamki pancerza są bardzo małe. Yy, możecie sobie po prostu weźcie pistolet, nie wiem, jakiś na kulki yy, elektryczny, czy na gaz, albo weźcie sobie wiatrówkę, strzelcie sobie do kartki. Kartka się nie przełamała, nie ma złamania, jest tylko dziura. I im większy pocisk, tym większa dziura, albo im większe uszkodzenie może zrobić pocisk, tym większe zniszczenie będzie po przebiciu się w, po kartce, ale to wiadomo, nie w kartce, tylko już w środku. Nawet jak sobie zrobicie sześcian, strzelicie do sześcianu, no to sześcian ogólnie jest cały, tylko ma dwie dziury. To nie jest tak, kurde, tak nie działa. Kolejny minus to dotyczy akurat pojazdów premium, czyli wprowadzamy nowy okręt, Graf Spee, i wprowadzamy okręt akurat w tym przypadku Prinz Eugen. I Prinz Eugen aktualnie, czyli Hiper, znajdowały się na topce, jeśli chodzi o jakość jednostek, najlepsze okręty. Doszedł Graf Spee, wprowadzamy Hipera w wersji premium. I to kurde już niszczy balans. To nie jest w ogóle zbalansowane tak dalej, bo wszystkie okręty są na tym samym poziomie. Przy okazji posunę się do następnego punktu. Brak balansu. Na samolotach na przykład pięć samolotów na poziomie dziesięć trzy, czy też cztery, czy nawet trzy samoloty. trzy cztery czołgi na poziomie dziesięć trzy, albo statki. W przypadku Niemców mamy na razie cztery krążowniki na poziomie pięć siedem, a zaraz dojdzie piąty krążownik na poziomie pięć siedem. No i to już kurde naprawdę irytuje. Znaczy w zasadzie yy, Kuln jako drzewkowy jest na pięć trzy, ale go rzuca cały czas na pięć siedem, więc to nie ma znaczenia. Nawet krążowniki na pięć zero są rzucane na pięć siedem. Ten B R nie powinien być tak ściśnięty, powinien być bardziej rozciągnięty, że pięć zero, pięć trzy, pięć siedem, sześć zero, sześć trzy chociaż niech ten Graf Spee ma. Żeby nie było sześć trzy, niech ma, żeby to nie było aż tak, kurde, od razu będzie kosił czy coś w tym stylu i nie będzie narzekania na te wiele, na wiele innych takich jednostek, ale w przypadku czołgów to to też jest, kurde, niezła kpina, albo o samolotów. Najlepszy przykład to odnośnie rosyjskich samolotów, gdzie mamy na dziesięć trzy miga dziewiętnastego, na kolejnym dziesięć trzy miga dwudziestego pierwszego i kolejnego miga dwudziestego pierwszego na poziomie dziesięć trzy. Nie wiem, czy jak dużo te migi się różnią, ale tak czy inaczej.
Powinno to być jakoś chociaż, nie wiem, dziesięć siedem i jedenaście zero chociaż, ale nie, nie zrobią tego. Lepiej utrudnić dostęp do tych maszyn i niech mają ten sam B R. To jest naprawdę irytujące. Kolejny minus. Kolejny minus akurat dotyczy już dźwięku, ale wiemy już, to jest potwierdzone, że w następnej aktualizacji dźwięk zostanie poprawiony, ale jak to wyjdzie w praniu, to zobaczymy. Głównie chodzi o system y, udźwiękowienia gry został drastycznie przerobiony. Yy, oczywiście mówię cały czas o jeden dziewięćdziesiąt pięć. Obciążenie procesora zostało zredukowane dzięki optymalizacji bloku przetwarzania dźwięku, nowe metody kompresji w pamięci RAM dla części zasobów dźwiękowych, zmianie kompozycji dużej liczby zdarzeń dźwiękowych w celu zmniejszenia liczby jednocześnie odtwarzanych zasobów dźwiękowych. Tak, może to tak dla osób, które są nie z tym zaznajomione, robi mindfuck, ale po prostu w grze jest to odgrywane w taki sposób, że na czołgowych na przykład ja nie słyszę odgłosu silników samolotowych w większości. Nie słyszę lecących rakiet, nie słyszę spadających bomb. Po prostu często jadę, od razu jest eksplozja. Nie było słychać zrzutu bomby, nie było słychać lecącego, przelatującego i odlatującego samolotu. W większości tak kurde jest. Nawet rakiety od śmigłowców, od wyrzutni rakiet, od samolotów też są niesłyszalne dla mnie. Bo po prostu coś w tych dźwiękach tak super spartolili, że tego po prostu nie słychać i to strasznie irytuje. Mam wielką nadzieję, że w tej aktualizacji koniecznie to poprawią. No i kolejny minus, który jest najważniejszy. Budynki z cukru. Tak, budynki z cukru. Wystarczy, że zrzucimy bombę pięćdziesiąt kilo dookoła budynków, wszystko się rozwala. Wystarczy, że puścimy granaty dymne, budynki też się rozwalają. I to jest tak irytujące już, to jest tak irytujące, że takie błędy są poważne. Ja już słyszę od coraz większej ilości osób, że odchodzą od War Thundera właśnie przez to, że oni takie błędy popełniają i nie naprawiają ich. I to nie mówię o osobach, które, nie wiem, grają miesiąc, rok czy coś, tylko o osobach, które grają w tę grę trzy, cztery, siedem lat. To naprawdę dość dużo czasu poświęcili. I po prostu już mają dość tej gry, bo tak cudownie jest tutaj wszystko prowadzone. No dobra, to mam nadzieję, że o wszystkim tutaj powiedziałem, czyli podsumowanie. Mamy pięć plusów, pięć minusoplusów i osiem minusów. Wiadomo, w przypadku War Thundera jest więcej zawsze minusów niż plusów. E, chociaż jakby podkreślić te pojazdy co do... dałem na pluso minusy, może wyjść, że mamy tak naprawdę dziesięć plusów, osiem minusów. To można tak w teorii powiedzieć. Ale tak czy inaczej te minusy są zbyt poważne, bo mają duże znaczenie. Na, największe znaczenie tak naprawdę ma odgłos y, tych bomb, rakiet, samolotów, y, balans na końcowym etapie gry, czyli na top samolotach, top czołgach, y, top okrętach. Nawet balans na śmigłowcach jest po prostu od początku zrypany, bo może być coś takiego, znajomego słyszałem, też sam byłem tego świadkiem, gdzie może wyrzucić jedną drużynę pierwszych śmigłowców, a drugą drużynę wyrzuci albo premiowe śmigłowce, albo topowe śmigłowce. I się nic nie da zrobić, bo te premiowe i topowe mają rakiety, mają flary, a te pierwsze nie mają ani rakiet powietrze-powietrze, czasami mają tylko rakiety P P K, czyli do walki z jednostkami lądowymi, mają zwykłe rakiety, czasem bomby. Nie są w stanie po prostu się w ogóle obronić i te inne jednostki niszczą to wszystko. N-, brak balansu. No i jeszcze ten system Hullbreaka. Hullbreak to jest totalnie spartolony. Odnośnie Hullbreaka nie wspomniałem od jeszcze co do samolotów. Zapomniałem to powiedzieć. Yy, samoloty mają o tyle to spartolone również, że często po prostu miałem, że lecę, silnik na czarno, informacja samolot spłonął. Silnik na czarno, samolot nie płonie, szybuje, samolot spło-, komunikat, samolot spłonął, masz ileś sekund, by opuścić maszynę. To już totalnie irytuje, że War Thunder takie coś zrobił, niedopracowane strasznie. Hullbreak obowiązkowo również musi zostać najlepiej na razie usunięty i zostać naprawiony, czyli jeśli mamy małe pojazdy, e, na przykładzie Falcon i dostanie pociskiem kumulacyjnym, no to tak, w jego przypadku będzie Hullbreak. E, ale jak na przykład, nie wiem, ma-, mamy Type'a szesnaście i dostanie strzałką, nie ma żadnego Hullbreaka. Nawet nie jestem pewny, czy właśnie odnośnie Type'a szesnaście, Centaura, Rooikata, jeśli dostaną hitami, to czy ten Hullbreak, y, na kumulacyjnych do końca powinien działać, czy nie do końca, bo to są duże maszyny tak czy inaczej. To jest już taka zagadka, to dla osób, które bardziej się na tych tematach znają. No dobrze, moi drodzy, no to dajcie znać, co wy myślicie o tych plusach i minusach, y, odnośnie War Thundera, też plus o minusach, wiadomo, to wy możecie sobie ustalić, y, co waszym zdaniem jest na plusie, na minusie w tym przypadku, plus o minusów. Y, ja to daję tak po środku, żeby, żebyście wy mogli sobie to powybierać. I, i dajcie znać, co myślicie o jeden dziewięćdziesiąt pięć i jakie macie oczekiwania względem aktualizacji, która już wejdzie. Wiadomo, wiele rzeczy jest pokazanych, ale to, co jest na devie, nigdy, nigdy nie jest w grze. Już się przekonałem na ten temat nieraz. Dev służy tylko do pokazania, patrzcie, tak wyglądają pojazdy, tak wyglądają drzewka. Yy, i takie systemy chcemy wprowadzić, ale jak to wychodzi w praniu? Nie, nie tak jak jest na devie. Nie tak jak jest na devie. No dobrze, moi drodzy, no to dajcie koniecznie znać, co o tym myślicie i trzymajcie się do następnego. Na razie!